Witamy. Mamy nowego towarzysza. Gdzie lecimy, Sitek?
Do Oslo.
Po co?
W sumie nie wiem po co, ale tak po prostu lecimy.
A co pijesz?
<laughs> Prosecco. Bo jestem człowiekiem z klasą.
Na co czekamy?
Na segregację rasową.
Dobrze, że mamy szczepionki i jesteśmy <laughs> segregowalnie lepsi.
Muszę się zgłosić do komisariatu najbliższego tam, gdzie będziemy mieszkać, bo nie wiedziałem, gdzie mieszkamy.
Co? Czemu?
Masz dodatni? Dodatni?
Co?
Nie, trolujesz.
Troluję.
No stary, pożyczysz mi wódeczki trochę, nie?
Ej, serio masz dodatni?
Nie, no nie.
No właśnie.
O nie. Chyba zepsuł się mikrofon. O nie. Co on tu gada? W każdym bądź razie jedziemy pierwszym busem do Oslo z lotniska. Później mieliśmy jeszcze kolejnego busa i dwa pociągi, więc troszkę zajęło. A to już chyba pociąg. A wszystko przez to, że zepsuła im się kolej, czy tam remontują i mają zastępczy dojazd. I to jest z tego lotniska Oslo, tego dalej, bo to drugie, z którego będziemy wracać, jest blisko. To dalsze lotnisko nazywa się Torp albo Torf, a to bliżej nazywa się Gardermoen. O, Sitek popija to już chyba nasz pierwszy alkohol, czyli gin z kolą. Alkohol oczywiście kupiony w Polsce na lotnisku. Można przewieźć 1 litr 40% alkoholu, więc każdy wziął po litrze. Starczyło to oczywiście na cały wyjazd. No chociaż Tomaszewski miał niedobór. Ale ja, Sitek i Kruku jesteśmy ciency, więc nam starczyło. Tu nie pamiętam, o czym Szymek Tomaszewski mówi, ale śmieje się, więc pewnie coś śmiesznego. O, wyszliśmy w końcu, jeszcze jest jasno, ale chyba jak dojdziemy do domciu, to już będzie ciemno. Ale pierwsze wrażenie pozytywne. Jak widać, bardzo ładne budyneczki.
O, miałem rację. Jest już ciemno, jak doszliśmy. Mamy pokój, no w sumie by się zmieściło nawet 6 osób, ale jesteśmy w 4. Kruku zajada kolację, oczywiście bułka z Polski. Tu już jest ranek. Nie nagraliśmy wieczoru, ponieważ nie można nagrywać takich rzeczy, ale byliśmy nad wybrzeżem pod operą i popijaliśmy w plenerku, ponieważ trochę dużo kosztuje pieniążków w barach w Norwegii. O, a teraz jedziemy rowerem, ponieważ komunikacja też jest nie najtańsza. O, dojechaliśmy do pierwszego punktu widokowego. Jest to jakieś liceum na wzgórzu Ekeberga w południowej części Oslo. Chyba zmieniliśmy środek transportu na hulajnogi, ponieważ na rowerach pod górkę byśmy się zbytnio zmęczyli, a hulajnogi jeżdżą za nas. A nie, jednak na piechotę weszliśmy. Na hulajnogach chyba będziemy zjeżdżać. Choć nie pamiętam, bo było to ze 3 miesiące temu. O, jest to liceum i odpoczynek. Są też przewidziane hulajnogi, jednak dobrze zapamiętałem. Chyba firma Bolt. A niektóre są w cenie tak jak w Polsce, więc w sumie najlepszy środek transportu. Chyba 20 groszy za minutę. A tu jakieś piękne rondo i idziemy do sklepu. Odłożyliśmy hulajnogi. Zrobiliśmy tu chyba zakupy na obiad, czyli jakieś kurczaki albo ryby i grilla jednorazowego, którego na wyspie sobie później rozpaliliśmy. Dzięki temu można było zaoszczędzić kolejne pieniążki. No jakieś, nie wiem co, przejście. Ale tam za nim nie było niczego zbytnio. O, już wsiedliśmy na rowerki. Przejeżdżaliśmy obok cmentarza. Jeden z ładniejszych cmentarzów, jakie widziałem, nie licząc cmentarzy żydowskich, ale ten jest piękny, bo jest w przestrzeni, a nie taki zagęszczony i brzydki jak polskie. Tu się rozdzieliliśmy na chwilę z chłopakami. Ja skręciłem w lepszą drogę i mogłem sobie taką piękną ścieżką rowerową dojechać do opery, którą właśnie widzicie. Piękna sprawa. Też wjechaliśmy na górę tej opery rowerami. Aha, i klasyczny Szymek w akcji.
O, zjazd w dół to była męka. Hamulce aż piszczały. O, jedziemy dalej. Chyba w stronę ratusza, ale zaraz sprawdzę w internecie, gdzie to jest. Sprawdziłem i tak jedziemy w stronę ratusza. Ratusz ma swoją nazwę Radhuset. A obok jest jeszcze Aker Brygge. W sumie nie wiem, co to jest, ale chyba popularna miejscówka. Part of the Centrum area, Aker Brygge is known for its pier. Nie wiem, co to pier. Ale znajduje się to w fajnej zatoczce, z której wypływają promy, na przykład na inne wyspy, albo pewnie do innych miast również. Tu mieliśmy przypał, bo nie mieliśmy gdzie przypiąć rowerów. Jeździliśmy 15 minut w poszukiwaniu jakiejś stacji wolnej. Musieliśmy dopłacić z 10 zł za spóźnienie. A ja to później miałem jeszcze większy przypał, bo źle odłożyłem. Jak już byliśmy na wyspie, to musiałem szybciej wrócić od chłopaków, żeby dopiąć go, bo by dużo mi policzyli. O, i wchodzimy na prom do Gressholmen. Albo do tego drugiego. Tu niestety nie pamiętam, co było mówione, ale chyba znowu coś śmiesznego. A już wiem, chyba śmiejemy się z tego, że jedziemy na gapę. A teraz Szymek dowiaduje się, jaki jest mandat. O, i mamy zapowiadany grillek. Sitek i Szymek chyba jedli rybę, a ja z Krukiem kurczaki. Jak prawdziwi sportowcy oczywiście. O, w następnym ujęciu chyba już będzie dźwięk. Wspaniały dźwięk przejeżdżających samochodów.
Where are we?
Jakiś kurwa. Szopa.
Lecimy na miasto.
Spotkać się ze znajomymi. Nowymi i starymi.
Pewnie przez węgiel filtrowany.
Z salamem. Idź tam. Ta butelka jest plastikowa, mimo że to wódka. Udowodnię to w prosty sposób.
Niedzielka, 11. Oddaliśmy pokoik i lecimy na skocznię do Mamausza.
Królu Holmenkollen.
Ty patrz, skoczą.
No.
O, leci.
A to jest tyrolka jakaś.
Tyrolka. O kurde. Małysz leci. Jak coś widzowie, to to jest strome. <laughs> Patrzcie. Wciąż nie widać tutaj, żeby to było strome. Jak w Tatrach, co nie?
No. Tylko lepiej, bo to człowiek zrobił, a tamty są naturalne. Jaki trening zapodajesz dzisiaj?
Podciągnięcia, masy lapy, stanie na rękach.
I flaga.
I flaga, jeżeli jest gdzie.
W takich okolicznościach przyrody. Tam jest skocznia. Będziesz trenował te ślub?
Ja to, nie, no ja ćwiczę. Ja wyrobię dipy dzisiaj.
<laughs> Zrobisz dwa.
Nie no, trzy.
<laughs> Ale... Stary, w łokcie zginaj. 90 stopni. To kurde.
Co to się tak zarzeka?
Wisła.
A tak serio, to Morze Północne. Zastraszająca prędkość. Ile jedziemy, Sitek? 6? Uuu. Wchodzimy na Tatry. O.
Uwaga, morskie oko.
O. Jest. O, tam jest Tomaszewski.
Tak?
Nie. <laughs>
Jakbyśmy głośno krzyknęli, może by nas usłyszał.
Ale jestem, żeby sobie tu siąść.
Tam jest jakaś skałka do fotek.
Ostatnie podrygi w stolicy Norwegii. Piękne miasto. Ale fajne. Co jest dziwnego w Norwegii, Kruku?
Jest to państwo policyjne i w niedzielę, i po godzinie 18 alkohol jest ukryty, żeby nikt go nie widział.
Problem nie istnieje.
<laughs> To gdzie idziemy?
Nie wiem. A to? No ładnie.
A to był ten główny pomnik? Czy nie? Nie, on jest tam.
Stary, to mówię ci, to jest generał Franco. Założyciel Norwegii. Zawsze do śmieci przylatują.
A potem się zdenerwowałem, bo po pierwsze, tam o tej pierwszej się jeszcze autentycznie nic nie działo.
Działo się. Serio? To o pierwszej jeszcze nic się... Nie, no przecież jak mówiłaś, że o której wy poszliście?
No my byliśmy 10 po 12 w domu.
No to działo się przecież jak szłaś.
Tak?
Nie było.
Było bardzo dużo ludzi.
Rozpierdolu nie, ale...
Było zoo.
No właśnie, no to mnie to... A po drugie ja zgubiłem swój alkohol.
No, zostawiłeś w mieszkaniu.
Ty jak się przypakowywałeś, tego musiałeś przez przypadek wyrzucić.
Ja nie mówię, że nie.
No właśnie. Zepsułeś mi wieczór.
Gdzie idziemy kruką?
Na lotnisko.
A jak?
Na literę G.
A jak?
Jedziemy pociągiem.
W końcu.
Wygodnym, bardzo wygodnym i bardzo dużym i szybkim.
No.
A żyjesz?
Dobrze, lepiej od was.
A gdzie zgubiłeś alkohol?
Został w pokoju pod łóżkiem. Przez sitko.
Wszystko moja wina.
Bo jak się przypakowywał potem jak wpadł do morza,
Do Wisły.
to zapomniał mojego alkoholu.
Myślę, że się skończyły nagrania.
Nie. Jaka jest Norwegia?
Piękna.